I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szósty i dziś kolejny odcinek z serii Jak złapać. Tym razem weźmiemy na tapetę Pokemona Jajecznicę. Zapraszam do oglądania.
Uh, Summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me. And
Exeggutor to chyba najdziwniejszy Pokemon, jaki jest. Jego wygląd. No kurde, kto w ogóle wymyślił tego Pokemona i musi być naprawdę totalnym... Jednak, jak go złapać i jakie mamy możliwości? Po pierwsze, warto wiedzieć, że jest to Pokemon typu trawiastego, co już daje nam jakieś wskazówki. Kolejną rzeczą jest to, że do tego Pokemona możemy dojść drogą ewolucji, ale o tym oczywiście zaraz. Zacznijmy standardowo, od miejsca respa i w tym przypadku wielkiego zaskoczenia nie będzie. Jako iż jest to Pokemon typu trawiastego, to naszym głównym celem powinny być parki, ogrody, gospodarstwa lub lasy. Jednak jako że jest to dosyć rzadki Pokemon i nie ma jego kolejnej ewolucji, co też trzeba brać pod uwagę, to możemy natknąć się na niego czasami również w na przykład galeriach handlowych lub po prostu idąc gdzieś przez jakieś większe miasto. Kolejna istotna informacja, godzina respa. Myślę, że będzie Wam ona odpowiadała, ponieważ statystycznie ten Pokémon respi się między godziną trzynastą zero zero a szesnastą. Jednak weźcie pod uwagę to, że naprawdę ciężko na niego natrafić, ponieważ szansa na zrespienie się tego Pokemona jest naprawdę bardzo, bardzo niska. Teraz krótko jeszcze o ewolucji, dzięki której możemy dojść do Exeggutora. Jeżeli nie uda Wam się złapać tego chodzącego czegoś, to zawsze możemy spróbować złapać jego słabszą wersję, czyli Exeggcute. Zapytam jeszcze raz do cholery. Poczekaj, patrzcie na to, patrzcie na to. Jajka. Jak głupie jajka mogły się ewoluować w to? No dobra, bynajmniej. Jeżeli nazbieramy cukierki na przykład dzięki przypięciu Exeggcuta jako Pokemona towarzysza, to dosyć szybko będziemy mogli pozwolić sobie na ewolucję w Exeggutora, który naprawdę swoją drogą jest mocnym Pokemonem trawiastym i byłby przydatny w niejednej walce o gym i tak dalej. Także Pokemon jest naprawdę zacny, więc warto go złapać. Na sam koniec pamiętajcie, że tego Pokemona nie możemy zdobyć z żadnego jajka, jednak z jajka pięciokilometrowego wylatują jajka, czyli Exeggcute, czyli ta słabsza wersja. I tak jak mówię, jeżeli weźmiemy je sobie jako Pokemona towarzysza i nazbieramy cukierki, to damy radę zrobić ewolucję. Tymczasem jeszcze na sam koniec przypominam, że dalej trwa konkurs na konto oraz Pokecoinsy, wystarczy zaobserwować mój profil na Facebooku i to by właściwie było dzisiaj na tyle. Trzymajcie się, cześć! A, do Facebooka macie link w opisie.
Unikam Z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.